Skąd pomysł, żeby klip nakręcić w Egipcie? Czy to była twoja pierwsza wizyta w tym regionie?
Wiesz co, jak ja wymyśliłam już jakiś czas temu, tak, marzyło mi się, żeby mieć po prostu wakacyjny utwór. Nie miałam tej pory w sumie w swoim repertuarze takiego typowo wakacyjnego, po polsku jeszcze, wiesz, utworu, z fajnym polskim tekstem. To też powiem, że tekst napisał Andrzej Reterski. Bardzo myślę, że fajnie napisał niebanalny tekst, którego się fajnie słucha i fajnie wchodzi do głowy. Więc jak wymyśliłam sobie to, że chcę tą piosenkę zrobić, że ona będzie wakacyjna, że ona będzie taka z klimatem latynoskim, właśnie po to, żeby potańczyć, żeby się poruszać, żeby, żeby wiecie, poruszać bioderkami, to no cóż, no to stwierdziłam, że to koniecznie musi być jednak gdzieś, gdzieś chyba dalej. No i miałam rzeczywiście na tyle, na tyle dużo szczęścia, że poszukując partnerów do, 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 tego, do tego projektu, no bo dzisiaj rzeczywiście, żeby, żeby powstał jakiś projekt, który no będzie finalnie pięknie wyglądał, e, potrzebni są ci partnerzy, powiedzmy sobie szczerze, no, e, no nic, e, to nie jest tak, że, e, że piękne projekty powstają e, po prostu same, tak? Więc udało mi się rzeczywiście zyskać fajnych partnerów, bo to nie był jeden, ale no tym głównym, tak? Który, który właśnie zaprosił mnie do Egiptu, ponieważ to jest partner, turoperator, tutaj muszę powiedzieć, tak, grupa E T I, która zajmuje się właśnie takimi luksusowymi wczasami do Egiptu. No więc to się odbyło w Egipcie właśnie, ale ja się bardzo cieszę, bo myślę, że to jest bardzo fajny kierunek, szczerze mówiąc, bardzo popularny już myślę, już któryś rok z rzędu. A i nawet dzisiaj gdzieś właśnie słuchałam takich statystyk i one jest w, nawet w takiej piątce topowych przez Polaków wybieranych, ale nie tylko, ogólnie w Europie turystów wybiera takich miejsc na, na lato, tak, na wakacje. Więc, więc polecam wam, bo myślę, że oprócz tego, że rzeczywiście są piękne plaże, jest no wiadomo, gwarantowana piękna pogoda, to jeżeli lubicie zwiedzać i chcecie trochę historii zobaczyć, to, to rzeczywiście koniecznie świątynia Luxor, tak, to, to w ogóle zdecydowanie. Świątynia Hatshepsut, przepiękna. Dolina Królów na pewno, którą, w której też kręciliśmy. No, no, piękne miejsce, tak, gdzie pochowani są wszyscy faraonowie. To trzeba zobaczyć, to jest mistyczne przeżycie. No i oczywiście, no, no plaże, tak mówiłam, piękne, więc, więc myślę, że razem to wszystko tworzy bardzo fajny efekt, więc, więc polecam, bardzo polecam tę destynację.